Znaleźliście łódź patrolową?
Jeszcze nie! A teraz zgubiłem Marszala!
O nie! Spróbuję go wywołać. Ryder wzywa Marszala. Gdzie jesteś? Jesteś tam? Nie odpowiada. Może nie słyszy komunikatora.
Płyniemy do Zatoki Przygód i weźmiemy wszystkie cenne skarby, które będą moje! Johoha!
Robopsie, tak! Ty schowasz się za beczką, a ja odciągnę Sida z mostku, udając niezdarnego. Wtedy się wślizgniesz i przejmiesz ster.
Kropkowany, co ty wyprawiasz?
Działka wodne!
Woda!
Mam problem z wyłączeniem działek!
Och, więc ja to zrobię!
To łódź patrolowa!
Druga część planu. Trzymajcie się! Cała naprzód!
Ar! Wyłącz działko wodne!
Ha?
Niech mnie kule!
Piracie Sid, odbieramy ci nasz statek.
Ryder, dobrze cię znowu widzieć!
Trzymaj się, babciu Tilly! Uratujemy cię!
Uff! Ależ wy jesteście mili!
Chase, Zumo, płyńcie!
Chase! Tak, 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 Zuma! Tak, tak, tak!
No to gdzie jest ten delfin?
Hej, pieski!
<laughs> Tam popłynął!
Dobrze, panie delfinie, zawracamy!
Uhu!
Babcia nie może się utrzymać! Chase, pora na przynętę!
Tak jest! Wyrzutnia! Przynęta za burtą!
Juhu! Świetnie, Chase! Dobrze, Zumo, zabierz babcię, jeśli spadnie do wody.
Jasne!
Juhu! Juhu! Najpierw na delfinie, a teraz na motorówce?
Wreszcie jesteście, Psi Patrolu.
Zajmiemy się tym, Katie. Marshall, użyj drabiny i pomóż Kali.
Jasne, szefie! Drabina! O! <laughs> To łaskocze!
Proszę pana, powie nam pan, co się stało?
Grałem w zgniatacza ziaren, gdy usłyszałem, że ktoś wysypuje śmieci. Poszedłem je podnieść, a telefon został tu.
Może jakieś ślady zostały przy koszu na śmieci? Rocky, użyj skanera i spróbuj coś znaleźć.
Skaner!
Chase, znalazłem ślady. Są bardzo małe. Czy duch zostawia ślady? Te ślady pachną jak melony. Za tym zapachem! To szop! Raczej szop gracz. Wszystko jasne. Szopy szukają jedzenia w nocy, dlatego pobiegły za melonami. Chyba mam pomysł.
Jaki masz plan?
Tak jest, mały szopie! Zatańczmy do zgniatacza ziaren!
Może sprawdźmy, w którą stronę uciekli z nim złodzieje. Chase, sprawdź, czy widzisz w swoich goglach jakieś ślady.
Ryder, mam trop! Weszli do tej studzienki.
Chase, wyślij szpiegulę, żeby sprawdzić, czy posągu nie ma w kanałach.
Wow! Start! Jest nasz posąg! Tak!
Ale czemu się rusza? Burmistrz Humdinger do przewidzenia.
Nie przypominam sobie, żebym zapraszał Psi Patrol na to porwanie.
Pan Humdinger musiał zniszczyć kamerę w dronie.
Podążymy za nim w inny sposób.
Tak, Ryder, mów!
Burmistrz Humdinger zabrał posąg Chicaletty i ucieka z nim kanałami pod Zatoką Przygód. Przyleć poduszkowcem przed wylot kanałów.
Ryder, spójrz!
Pora na kąpiel!
Czekaj, prąd jest zbyt silny. Porwie nas i wyrzuci na środek zatoki.
Ten tunel zaprowadzi nas do mglistej osady. A? Co? A? To krokodyl? Koci pojazd do tyłu! O! A! A! A!
Chase, Sky, przygotujcie się na naprawdę wielki połów.
Opuścić koci pojazd!
Sieć!
A! Ale upokorzenie.
Dobra robota, pieski.
Niech pan umyje też pod skrzydłami, bardzo się zabrudziła.
Chase, użyj swoich gogli, żeby przeszukać te krzaki.
Wow! Gogle! Coś widzę.
Cikaletto, czy to ty?
Nie, to tylko kruk zjada winogrona. Hej, ciocia burmistrz miała je w torebce. Tu jest kolejne i kolejne.
Sky, w torebce były winogrona. Czy możesz namierzyć je z góry?
Myślę, że coś tam jest. Tak? To są winogrona. Cały szlak.
O, to szlak!
Tędy!
Chyba złapałem trop. To mewy.
Musiały przylecieć z torebką tu na plażę. Sky, czy widzisz Chicalettę? Myślę, że ona może być na plaży.
Chicaletty nie ma na plaży. Jest na wodzie.
Zumo, Chicaletta zaraz wpadnie do zatoki i tylko ty możesz ją złapać.
Chicaletta uratowana!
<laughs> Wybacz, Garbi, i wy, owieczki. Zaraz będzie kolacja. Ale najpierw musimy schować ziarno do silosu. O! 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 O, o! Właśnie zrzuciłem dach tego zbiornika. Teraz ziarno jest dostępne dla głodnych ptaków. Zostawcie moje ziarno! O, ptaki wezwały kolegów, <laughs> więc ja wezwę psi patrol. O nie! Och, zjadły kolejną kolbę. Psi patrol! Najwyższa pora przegonić stąd te ptaszyska. A ja załatam ten dach, zanim założymy go z powrotem.
Chase, włącz megafon i krzykiem przegnaj je.
Megafon! Sio, ptaki, sio! Uciekajcie od silosu! Do ciebie też mówię, Mewo!
Dobra robota, Chase! Krzycz dalej!
Dzięki, Ryder, ale...
W samą porę, pieski! Właśnie naprawiłem dach i można go założyć.
Manaty żyją w wodach przy brzegu i Mindy musi tam trafić.
Bagno jest po drugiej stronie wzgórza. O nie, przyczepa! Rubble, wybuduj coś, co zatrzyma przyczepę.
Jasne, Ryder!
Uważaj!
O, o! Uff. Mindy jest cała i zdrowa. O, o, w zbiorniku jest dziura.
A więc zawieziemy ją najszybciej, jak się da.
Mindy, jesteś w domu!
I to w ostatniej chwili. Wycofajmy przyczepę, żeby stanęła nad wodą.
Ryder, to może być trudniejsze niż myślisz.
Sky, przyleć na bagna. Przewieziesz manata do wody.
Oto pies, który lata! Okropnie się wierci, Ryder!
Chase, Mindy nie może spaść do tych krokodyli.
Wiem, co robić, Ryder. Wow! Sieć!
Szpiegula!
Dobrze, sprawdźmy, dokąd prowadzi.
Hej, ta rura zamienia się w tunel! Jak daleko może lecieć dron? Tak daleko!
Wygląda na to, że trafiliśmy na jakąś przeszkodę.
Myślicie, że ona zatrzymała też wodę?
Może, ale musimy to sprawdzić. Zumo, ruszamy w głąb tunelu.
Super!
Nie martwcie się, maleństwa. Ryder zaraz napełni staw wodą.
Ola, Ryder, oni są tam!
Czekaj, Travis, ściągniemy was!
Ryder, a skąd ty się wziąłeś na tym mroźnym biegunie północnym, co?
Chase, musisz wystrzelić sieć, żeby złapać Travisa i Chicalettę. Teraz was zdejmiemy, Travis!
Ale się pośpiesz, spójrz!
Ta przygoda naprawdę robi się z każdą chwilą ciekawsza.
Chase, wystrzel sieć!
Wow! Sieć!
Ojejku! Gdzie jest pająk, który ją zrobił? Musi być ogromny! Niestety żegnam się już z biegunem północnym. Muszę też pożegnać moją wierną towarzyszkę podróży, Mewolettę. Choć mam już kolejną, więc dokąd, Chomikoletto?
Wow! Laserowa ściana! Dobry hipopotam, chodź za mną! Ha?
Chase, Marshall idzie w twoją stronę z dwoma kolegami.
Marshall, tutaj! Do zapadni!
Ach, to chyba już wszystkie.
Ale jak to się stało, że zwierzęta weszły do zamku?
Myślę, że to była sprawka Sweetie.
Haha!
Ona ma koronę!
I jej nie oddam, Busby! Stój!
Wygląda, jakby tonął.
Zuma, sprawdzisz to?
Ryder, słonica zapada się w błocie. Musimy jej szybko pomóc.
Chase, potrzebna nam dmuchana poduszka. Na 3, 2, 1, teraz! Świetnie! Brawo, pieski!
Nie złapiecie mnie!
Widzę ją!
Megafon! Hops! Chodź tu, Hops! Wracamy do domu!
Myślę, że ona czegoś tutaj szuka.
O, Cicaletta?
Ale jeśli Cicaletta jest tu, to znaczy, że kangurek jest z panią burmistrz w kanionie.
Panie burmistrz!
Mamy poważny kryzys!
Sky, Rocky, szybko do pięknego kanionu.
Ja przyjęłam!
Ojej!
Sky, złap ich swoim hakiem.
Mam was! Sieć! O nie!
Niezwykłe! Bardzo dobrze, pieski.
Wybaczcie, ptaszki, ale jakoś nie lecę. Ło! Dzięki za pomoc! Hej! Udało mi się!
Danny myśli, że lata, ale tylko skacze.
Musimy go ostrzec, ale on nas nie słyszy. Wiem! Chase, niech dron poleci z krótkofalówką do Danego.
Szpiegula! Dostawa powietrzna już w drodze!
Super! Krótkofalówka z nieba! Pogadamy później, bo właśnie mam lekcję latania.
Danny, zaraz cię uratujemy!
O! Ło! Ło! Katastrofa! Ratunku! Wow! Dalej skrzydła! Lecimy! Aaaa!
Od teraz zostawcie latanie mnie!
Uff, dzięki za tę powietrzną akcję, pieski.
Nie ma sprawy, bo gdy masz ekstremalny kłopot z lataniem, to dzwoń po pomoc.